Co prawda nie pochodzę z Bielska, ale od 10 lat jest to miasto, które wybrałem. Po studiach postanowiłem, że tutaj zostaniemy razem z żoną i poszukam pracy. I tutaj będę myślał o dalszych jakichś perspektywach na życie, na przyszłość w ogóle. No, jeżeli chodzi o założenie firmy, to jest coś, o czym chyba myślałem i marzyłem od czasów jeszcze licealnych. Też nie bardzo wierzyłem, że to kiedykolwiek się stanie, ponieważ nigdy nie... Zawsze wydawało mi się, że brakuje mi jakichś takich cech, które pozwalają, no powiedzmy dobrze siebie i przestrzeń wokół siebie i czas zorganizować. Minęło parę lat, popracowałem w kilku miejscach i w końcu zdecydowałem się, że to jest ten czas, że należy spróbować i może przełamać swoje niektóre lęki. No, wsparcie unijne o tyle było dobre, że poza po prostu <laughs> daniem pieniędzy na rozkręcenie działalności, na sprzęty, na reklamę i tego typu rzeczy, dodatkowo było to 80 godzin szkoleń, podstawy księgowości, z marketingu, z reklamy. To było coś tak naprawdę, co pozwoliło mi się w pewnym momencie poczuć troszkę pewniej i poznać troszkę teorii, zanim faktycznie zacząłem działać na 100%. To było coś, co pozwoliło mi, że tak powiem, się znaleźć w tym wszystkim troszkę łatwiej i szybciej. No. Wydaje mi się, że możliwość rozwoju jest dla młodych ludzi zakładających działalność. Ważne jest to, żeby najpierw faktycznie poznać ten swój teren, to pole, w którym się będzie chciało działać. Jeżeli ktoś zna się na rzeczy i że tak powiem, z dużą energią wchodzi w coś, to ma dużą szansę akurat, żeby zaistnieć na rynku w tym mieście. Ewentualnie jest to też dobra baza, żeby działać poza miastem. Często robię zlecenia w inne miejsca Polski. W trakcie realizacji zlecenia nie muszę szukać, nie wiem, podwykonawców czy dostawców w całej Polsce, bo wiem, że pod nosem mam dostawców materiałów podstawowych takich jak stal. Wszystko jest tak naprawdę na miejscu. Różnice między prowadzeniem działalności a byciem na etacie są zasadnicze i ludzie sobie cenią etaty zwykle ze względu na stałą pracę, możliwość rozwoju w ramach jakiegoś czasem dużego przedsiębiorstwa. No cała reszta jest po stronie jednak działalności gospodarczej, to znaczy możliwość zorganizowania sobie czasu, tylko ja ze swoimi pomysłami i ze swoją osobowością jestem ograniczeniem dla tego, ile będę w przyszłości zarabiał. No a tak najważniejszy chyba jest ten czas, który można sobie samemu organizować. Mogę też tak naprawdę wybierać rzeczy, które będę robił i są to zwykle rzeczy ciekawe, różnorodne.
Na początku pomysł był typowo na metaloplastykę, czyli robiąc też przy okazji zupełnie inne, bardziej rzeźbiarskie formy z metalu. Jako że przy okazji jedną z moich pasji jest granie na perkusji, to w pewnym momencie stwierdziłem, że można spróbować połączyć te pasje. Jeżeli chodzi o instrumenty, to można zobaczyć na koncertach w całym kraju, gdyż kilku muzyków gra na tych instrumentach. Jeżeli chodzi o rzeźby, to najdalszym chyba miejscem, gdzie najdalej moje rzeczy wykonane przeze mnie są, to jest na przykład Angola w Afryce. To, co robię, to w jakiś sposób jest już spełnieniem moich marzeń, czyli wykonywanie jakiejś tam sztuki szeroko pojętej czy sztuki użytkowej, używając medium, jakim jest metal, to to na pewno jest spełnieniem moich marzeń, ale chciałbym się też dalej rozwijać, czyli chciałbym robić, nie wiem, większe rzeczy, może więcej, może następnym krokiem jest zrobienie, nie wiem, całego zestawu perkusyjnego, a może następnym krokiem jest, nie wiem, zrobienie jakiejś dużej rzeźby z metalu. No cały czas szukam i jakby dochodzenie do kolejnych etapów czy spełnienie jakichś marzeń jest dla mnie tak naprawdę pretekstem, żeby iść dalej. Ale na tym etapie, jeżeli chodzi o to, z czym pracuję i jak pracuję, to można powiedzieć, że jestem szczęśliwy.
Jeśli projektujesz, piszesz, tworzysz lub masz inną ciekawą pasję, uczyń z niej sposób na życie. W pracy nigdy nie będziesz się nudził, a twoi klienci będą mieli gwarancję profesjonalizmu. Europejski Fundusz Społeczny może pomóc Ci w podnoszeniu kwalifikacji lub założeniu własnej firmy.